Siemaneczko, witajcie w moim poradniku yy, kilka przydatnych wierszy do Farminga dwa tysiące trzynaście czy dwa tysiące jedenaście. Yy, od początku powiem o opcjach, które można tutaj zmienić. Yy, tutaj zmieniamy sobie nick, no to wiadomo, język, profil sprzętu, czyli jak ktoś ma gorszego kompa, to po prostu sobie zmienia na auto, medium, low lub medium. Na tym się nic nie będzie prawie wieszać, jeśli masz kompa w cudzysłowie z drewna. Jeśli będziesz mieć na high lub very high, to jest już na mocniejsze komputery. I mi idzie na very high, na maksymalnych i nic się nie zawiesza. Tutaj mamy rozdzielność ekranu. Jak damy na słabszy, to też mniej będzie się wieszać, ale jakość będzie dużo gorsza. Więc najlepiej dać na to maksymalnie, jak tylko się da. Jeśli masz dobry, dobrego kompa, bo naprawdę wtedy grafika jest powalająca. To wygładzanie krawędzi, no to tam minimalnie jakoś to tam funkcjonuje. Jeśli chodzi o lagi i zacinki i tak dalej. Ja to mam wszystko na maksa porobione, żeby po prostu gra chodziła najlepiej jak tylko może. Tutaj zmieniam sobie głośność, czyli że jak na przykład zagłusza cię ciągnik podczas nagrywania, to po prostu zmieniasz sobie na najczęściej, najlepiej trzydzieści procent, żeby było słychać bardziej ciebie i mniej ciągnik. A jeśli chcesz, żeby prawie w ogóle nie było ciągnika słychać, to zrobisz sobie na dziesięć procent albo totalnie wyłączysz dźwięk. Tradycyjnie jest chyba na osiemdziesiąt albo na sto. Chyba na sto, ale nie jestem pewien. I także jak masz lagi w L S, wyłącz sobie nowy interfejs graficzny. Eee, tutaj możemy wejść w modyfikacje. Eee, no i w tych modyfikacjach możemy sobie na przykład tam usunąć jakąś niepotrzebną modę, która na przykład nie powala swoją, swoją funkcjonalnością, jak to teraz bywa. Na przykład ten John Deere nie ma modu orki, chociaż wyszedł dosyć niedawno. No i usuwamy. Teraz trzeba nacisnąć wstecz. Oczywiście zawsze po usunięciu jakiejś mody gra się zresetuje. Eee, co dalej? Mamy tutaj coś takiego jak osiągnięcia.
Mi tutaj już brakuje kilku osiągnięć. Oczywiście nie mam tych potków, bo ja tego nie zbieram, bo ja prawie cały czas gram na multiplayer i nie gram na oryginalnej mapie, jeśli gram na singlu. Hmm. No tutaj mam jeszcze auto. Gdy naklikniemy pobierz modyfikację, to wejdziemy na oficjalną stronę Farminga Simulator, gdzie możemy pobrać mody zrobione przez producenta. No mody te niektóre są fajne, a niektóre po prostu takie jak oryginalny, na przykład kultywator, tylko że ze zmienionym logiem i trochę tylnym wałkiem. To coś w tym stylu. Mamy też samouczki i tutaj po prostu uczymy się mm, robić wszystkie czynności po kolei. Mamy coś takiego jak gra wieloosobowa. Możemy stworzyć własną grę. Mm. Tutaj możemy dodać modyfikację. Na przykład zaznaczyć sobie Deutsche, klasa, drugiego klasa, dwa case'y, no jakie tam chcę, mogę sobie zaznaczyć. E, tutaj to nie wiem, co się z tym w ogóle dzieje. Tutaj mamy nazwę gry, czyli ludzie będą tak wyświetlać twoją nazwę gry, jaką masz. Jeśli po prostu ni-, nie, nic nie będziesz tutaj grzebać przy dodaj modyfikację, to będzie pewność, że najwięcej osób wbije, bo ponieważ no nie wszyscy mają te same mody co ty i tak to bywa. Tutaj możesz sobie hasło założyć, na przykład takie. A ja, ja zawsze gram bez hasła, bo i tak ja mam mody, na które, które, które większość chyba ludzi... To jest po prostu graniczy z cudem, żeby ktoś miał te same mody co ty. No i tutaj ma, ma max liczbę graczy, więc to jest dla tych, którzy odrzucają i jeszcze mają ból dupie, że ludzie do nich wbijają. Jeśli masz trzech graczy na serwerze, razem z tobą to razem jest czterech graczy i zrób sobie max liczba graczy cztery i nikt ci już nie będzie wbijał i po prostu nie odrzucaj, bo inni po prostu tracą czas próbując wbić na mapę. Gdy tutaj... Aha, już wiem, o co w tym chodzi. Bo gdy tutaj z-, zrobisz sobie na większe połączenie internetowe, możesz sobie do szesnastu graczy nawet po-, powiększyć. A tak to tylko do dwóch i to jest chyba też znaczące, jeśli chodzi o lagi, ale nie jestem do końca pewny. Muszę to kiedyś przetestować.
E, co jeszcze miałem powiedzieć na temat multiplayer? Gdy po prostu ktoś ma u ciebie lagi na serwerze, wyłącz przeglądarkę Wi-Fi w swoim smartfonie i zobacz, czy internet nie jest włączony w drugim komputerze czy laptopie, bo po prostu te urządzenia inne też zżerają internet i po prostu mniej internetu jest przeznaczone na, na tą grę i po prostu się wiesza. Dobra, mamy też takie coś jak kariera. Mm, no i co tutaj dużo powiedzieć. Mm, no tutaj normalnie klikamy, tam jakiś ten. No ktoś do mnie na G G widzę pisze. Ja mam tam moją mapkę, edycję. Jakieś Boluśkowo, V pięć, Pomorskie ma V jeden, Siwus ma takie większe mapy, a jeszcze nie robiłem na nich zapisów, bo jeszcze nie skończyłem na Boluśkowie i jeszcze na drugim komputerze e, też jakieś innej mapy, a to Polska już. No więc tyle by chyba było, jeśli chodzi o grę. Teraz, znaczy grę i ustawienia. Teraz będę pokazywał, co tutaj można zrobić ciekawego w karierze. A więc zapraszam. Ok, zgodnie z umową muszę się niestety przenieść na telefon nagrywać, bo nie mam nic do nagrywania pulpitu i nie chce mi się co chwilę nagrywania przerywać i mówić, jak to zrobić. Po prostu pokażę, jak to zrobić, tam co będę miał do pokazania. Więc zrobimy sobie od początku zapis, wszystko na tradycyjnym, na najłatwiejszym poziomie, na oryginalnej mapie. Czekamy, aż się włączy. Ok, widzimy już, mamy mapkę oryginalną tutaj. Co można zmienić na samym wejściu? Wiem, że jest mod H U D Hider, ale jak ktoś po prostu ma problem z, z dodaniem jakiejś mody, czy nie umie, czy coś innego jeszcze się dzieje, że nie może mieć modów, to po prostu często jest takie właśnie okienko. Teraz pokażę, tylko podjadę, bo ten ciągnik oczywiście nic nie potrafi. O, takie coś jest. No i to można sprawić, żeby to znikło. Wystarczy wcisnąć klawisz, nie będzie widać na pewno. A dobra, już wolę nie próbować. Ale trzeba wcisnąć klawisz F jeden, żeby to zadziałało.
Żeby to się po prostu wyłączyło, to menu do góry. Klawisz F jeden zapamiętajcie. Na pewno takie wolne chodzenie jest nudne, więc wciskając klawisz do chodzenia, czyli W, wciskaj po prostu Shift, a pójdzie szybciej biegać. Jest różnica? Chyba jest. O, tak idzie normalnie, a tak idzie szybciej. Jak widzicie, od początku nie mamy ani obornika, ani gnojowicy. Więc jak ktoś by chciał sobie pograć na mapie, w której nie idzie hodować krów, a jest silos na obornik i po prostu nie masz obornika, a chciałbyś mieć po prostu gospodarkę taką jak na przykład masz w realu, a ta mapa najbardziej przypomina ci twój klimat, a niestety nie ma obornika. Jak to zrobić, żeby obornik znalazł się bez używania słomy i krów? Zaraz pokażę. Należy wyjść z gry, ale najpierw trzeba zapisać. I zapamiętujemy numer zapisu. Jest to zapis trzy. Ok, wciskamy wstecz, musimy wyjść z gry. I teraz wchodzimy w y, dokumenty Megames Farming Simulator trzynaście i to był Save Game trzy. Otwórz za pomocą notatnik. E, nie Career Save Games, sorry. Nie Career Save Games, tylko Vehicles. To. To musimy otworzyć za pomocą notatnik. I szukamy edycja znajdź i szukamy wyrazu manure. Liquid manure to jest gnojowica. Doładujemy sobie na tam ileś procent. Znajdź następny. A co jest? Tutaj są dwa liquid manure? Lol, takiego czegoś jeszcze nie było. Dobra, to niby są, jest jeden. A manure heal, manure heal fill to jest obornik zwykły ze, ze słomy. Taki nie do rozlewania, tylko taki normalny. A tutaj sobie też doładujemy ile chce. Zapisujemy i wchodzimy w grę. Ok, wczytujemy nasz zapis, na którym żeśmy doładowali gnojówkę i obornik. Yy. Mogę się założyć, że teraz będzie obornik i gnojówka w zbiornikach. Przypominam, że zapis robiliśmy pierwszy raz, nic tu nie było wcześniej kombinowane. Wszystkie ustawienia są początkowe. To tepnąć się tylko do krów, do tego małego badziewia.
O, jak widzicie, obornik jest. Patrzymy jeszcze w info, czy jest gnojówka. Też jest. Na pewno także miałeś okazję mieć jakieś fajne, fajne ujęcie w Farmingu Simulator, na przykład jakiś kosmos, czy jakąś, jakieś fajne ujęcie jakiegoś ciągnika, czy coś. A po prostu nie umiesz zrobić zdjęcia i zazwyczaj zdjęcia robi się telefonem i jest ono w tragicznej jakości. Jak zrobić, żeby zdjęcie było jakości takiej, jak jest gra? Zaraz pokażę. Należy wcisnąć klawisz print screen, tutaj go oczywiście nie widać. Ale no, na, nazywa się P R int screen R Q albo po prostu print screen. Jest to o klawisz koło klawiszu screen lock i obok klawiszu home. To łatwo chyba będzie szło znaleźć. Jeszcze raz przypominam nazwę print screen albo P R S Y R Q. I po prostu to wciskamy. No na chwilę nam się gra zwiesi. Jak teraz wejść w to zdjęcie? Nawet nie trzeba wychodzić z gry, tylko po prostu trzeba wejść w dokumenty, My Games, Farming trzynaście i szukamy folderu screenshot. Tutaj już narobiłem trochę tych fotek. No tutaj mam kosmosik. To było poza kulisami, nie zapisałem tego na swoim let's play jakby co. Bo tak się stało, jak wczytałem grę, no i ciągnik jeszcze na dachu wylądował, to nawet tego nie zapisywałem. No to było u kolegi. To też było u kolegi, no niedługo to na Facebooka będę wrzucał. To nie jest mój zapis, tylko kumpla. O, i to jest to nasze zdjęcie, które robiliśmy przed chwilą. Jest w doskonałej jakości. I po prostu z tym zdjęciem możemy robić co tylko chcemy. Można go sobie skopiować na pulpit. Możemy go sobie edytować. Nie jest to żadne skomplikowane zdjęcie, które jest tam chronione przez jakiś tam program, czy nie wiadomo co. No to chyba na razie tyle. Jeśli coś jeszcze mi wpadnie do głowy, co mogę zaprezentować w takim poradniku, na pewno zrobię część drugą. Dziękuję za uwagę i ostrzegam, że jeśli wiedziałeś o, o tym, o, ty, o tych rzeczach, które wymieniłem teraz, to w ogóle nawet nie komentuj ani nie pisz nic głupiego, bo po prostu zrobiłem ten poradnik dla ludzi, którzy zaczynają z L S-em i w ogóle, a nie dla tych, którzy już są obcykani i wiedzą prawie o nim wszystko.
No po prostu takie komentarze typu na, wiedziałem o tym, ale jesteś słaby, bo każdy o tym wie i w ogóle to jest po prostu daremne. Bo jak już mówiłem, to jest dla graczy, którzy zaczynają przygodę z grą, albo dla takich, o których nie, nie wiedzieli jeszcze takich właśnie rzeczy, które dzisiaj pokazałem. Więc do zobaczenia.